Fresciada tutte volà. Tanto le va, fresciada tutte volà. E paradile revolver, e vantu leva, fresciada tutte volà. Gdzie są ludzie? Se baravi rewolwer, avantu lewa, fresciada tutte vola. No proszę Państwa, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie, wszystkich zebranych. W takim monologu dzisiaj, teraz, prawda? Wiosna, proszę Państwa, wiosna przyszła. Podziwiajmy piękną pogodę. Jesteśmy we Wrocławiu, jedziemy sobie przez miasto, dzisiaj sobota. Cisza, spokój, piękne słonko, nie jest bardzo ciepło, jest 13, no 13 stopni tutaj nagrzało w samochodzie. W sensie samochód się trochę nagrzał, ale myślę, że tak na dworze w cieniu to jest 11, gdzieś koło 11, troszkę wieje nam, ale nie mocno, ale nie strasznie, ale nie tak jakoś, nie jest źle, słuchajcie. Ja bym powiedział, że jest dobrze, a nawet bardzo dobrze. O, witamy wszystkich. Tutaj na razie nie ma czata, ponieważ ja jadę autem, nie mogę się skupić tutaj na jeździe. Nie mogę się skupić na pisaniu. Muszę się skupić na jeździe, także. Znaczy na pisaniu to na pewno nie, tylko to wiadomo, żebym nie pisał, tylko nie odpowiadał, no, nie czytał, no.
To wiadomo, że jak się jedzie, to się nie odpisuje ani. No, ale proszę Państwa, chciałbym dzisiaj troszeczkę tytułem wstępu. Jest nowy sezon, prawda, wiosna przyszła, dzień coraz dłuższy, jest przed nami takie możliwości przebywania na dworze, na zewnątrz, więc chciałbym zachęcić do tego. Proszę Państwa, ten kanał, na którym jesteście teraz, będzie troszeczkę teraz aktywizowany. On przez lata sobie taki nieużywany stał, ale jako że są nowe okoliczności tutaj technologiczne i tak dalej, chciałbym ten kanał rozwijać, ponieważ szkoda, żeby sobie tak stał. Proszę Państwa, moje projekty, nazwijmy to plany jakieś tam YouTube'owe, są szerokie i głębokie, że tak powiem. Oprócz tego mam jeszcze dwa inne kanały tematyczne, ale to nie ma znaczenia. Tutaj będzie ten jakby główna oś moich, o patrzcie, zielone, jakby oś mojej działalności, tak jak zresztą kiedyś planowałem, to znaczy, słuchajcie, dawniej jak ja zakładałem kanał, to YouTube miał zupełnie inną formę. YouTube to był taki, tam nie było youtuberów, nie było takich kontentu takiego jak teraz, tak? YouTube w dużej części składał się z prywatnych po prostu, to znaczy z takich filmików, które ludzie sobie sami robili i wrzucali, chcieli się tym podzielić, tak? Bez ambicji zarabiania, jakiegoś tworzenia nie wiadomo czego, tak? Biznesu i tak dalej. Nie było tego w ogóle. Nie było tego w ogóle. Później kasa przyszła na YouTube'a i się YouTube odmienił całkowicie. Ma to dobre i złe strony oczywiście, ale generalnie YouTube się rozwinął bardzo mocno. Ja wtedy zakładałem to konto, ten kanał i on miał być właśnie takim początkowo miejscem, w którym wrzucam takie swoje filmy, które ja sobie kręcę sam dla siebie. Nie było w ogóle w głowie, nie miałem takiej idei, żeby to jakoś szczególnie propagować czy coś, ale widziałem, że niektóre filmy się oglądają, jakieś tam właśnie pewne tematy są dla Państwa interesujące. Potem wpadłem na pomysł takiej serii do lasu, ponieważ zacząłem dużo chodzić w teren, w góry sobie jeździłem, obserwowałem sobie przyrodę i tak dalej. To jest moim takim hobby, nie? I proszę Państwa, Zrobiłem tą serię do lasu, która nie cieszyła się popularnością. Ja skądinąd wiem dlaczego, może ona była po prostu troszeczkę staroświecka, tak? Ja się może opierałem się na jakichś takich przesłankach staroświeckich. Zresztą ja tutaj wrzucam trochę archiwaliów i potem stało się tak, że takie właśnie ten kanał stał się archiwum trochę wrocławskim. Chciałem właśnie w tą stronę pójść, ale jako że YouTube troszeczkę inaczej promuje moje filmy, no więc to nie będzie tego archiwum tutaj, tak? Takiego w tym, tutaj jest dużo filmów archiwalnych, one zostaną, ale ja bym chciał to poprowadzić inaczej, tak? Ten kanał będzie miał formę bardziej aktualną, tak? A nie tylko archiwalną. I nie będzie dotyczył sensu stricte tylko Wrocławia, proszę Państwa. Ja tutaj Rada Programowa kanału Radca Medyczny, czyli RM Wrocław obecnie, ale będzie znowu Radca Medyczny. Doszła do przekonania, że należy wrócić do źródeł, tak? I mówić po prostu o tych tematach, które były u początku, u zarania tego kanału. A te tematy to właśnie kwestia szeroko pojętej przyrody, tak? Tak jak na początku była seria poprzez las, czy znaczy do lasu i tak dalej, no to będzie właśnie ten temat, tak? Przyrody. Właśnie na drugim kanale wrzucam filmy i dość dużą ilość o roślinach głównie. To się nazywa Poprzez las. Natomiast właśnie chciałbym jeden i drugi kanał aktywizować. No i tutaj będzie ta treść będzie właśnie dotyczyła też botanicznych spraw. Będzie dotyczyła natury, przyrody, proszę Państwa, ale nie tylko, bo również zdrowia, tak? Chciałbym troszeczkę o tym zdrowiu też poruszyć, ponieważ ja jestem specjalistą od zdrowia, tak? I zajmuję się też zawodowo troszeczkę tymi tematami, tak? To znaczy nie bezpośrednio, ale troszkę pośrednio. I chciałem też o tym zdrowiu mówić, tak? W kontekście i botaniki, i w kontekście innych rzeczy. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy, jak się to rozwinie. Teraz robię dużo lightów, codziennie lighty będą, nie? Także teraz robię po 4, to zależy, no czasem jednego lighta, czasem 5 lightów zrobię w jeden dzień. No teraz chciałbym, dzień będzie coraz dłuższy i chciałbym robić tych lightów więcej. Takich bardziej rzeczowych, tak? Także no myślę, że się uda to przeprowadzić, tak jakbym chciał. Proszę Państwa, chciałem też przy okazji pokazać troszeczkę właśnie pięknych miejsc, tak? Bo trochę jeżdżę po Wrocławiu i okolicach i nie tylko, i pod względem właśnie przyrodniczym najczęściej wybieram sobie jakieś trasy, pod względem botanicznym, no bo to mnie najbardziej interesuje, tak? Także Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. Tutaj, jeżeli chodzi o kwestię zdrowia, proszę Państwa, ja bym chciał już teraz zachęcić Państwa do tego, jeżeli tylko Wam zdrowie pozwala i czas, i Wasze plany, żeby wyjść na dwór. Nie wiem, jak jest w całej Polsce, wiem, jak jest we Wrocławiu. Proszę Państwa, wyjdźmy na zewnątrz, udajmy się w jakiś piękny rejon, choćby do parku miejskiego i zaczerpnijmy troszeczkę, chciałem powiedzieć powietrza świeżego, ale to może być trudne, ale słońca, proszę Państwa, słońca. Wyjdźmy na promienie słoneczne, one nie są złe. Oczywiście nie chodzi o to, żeby leżeć plackiem, tak? Zresztą teraz jest trochę chłodno jeszcze na to może, ale wyjdźmy, naświetlimy swoje twarze słońcem, proszę Państwa. Jest to bardzo istotne dla układu, dla skóry to raz i dla układu nerwowego to dwa i dla samopoczucia to trzy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także zachęcam i proszę Państwa, słońce jest naszym sprzymierzeńcem również w walce ze złym nastrojem. A zatem polecam słoneczko, proszę Państwa. Obejrzyjmy sobie śliczne krokusy. Już rosną na trawnikach, nie musimy jechać gdzieś daleko szukać kwiatów. Wystarczy na wrocławskie trawniki miejskie rzucić okiem i już mamy, jak w górach, jak na halach górskich, prawda, śliczne krokusiki. W większości koloru fioletowego, wspaniałe, proszę Państwa, koją oko, zbliżają nas do natury. Jest to jedna z rzeczy takich wrocławskich, które, no, jak dla mnie są bardzo fajne, bardzo trafione. To bardzo jest piękna inicjatywa, że te krokusiki, krokusy, prawda, posadzono na miejskich trawnikach, cebulki sobie tam siedzą. I teraz właśnie luty to już jest rozkwit, to są bardzo wczesne kwiaty. Roślina kwitnąca teraz, jeszcze zimą, nam umila życie, no, umila nam krajobraz. Proszę Państwa, słonko dzisiaj piękne. Troszeczkę obowiązki mnie dzisiaj jeszcze wzywają, takie zawodowe, ale nie zajmie to dużo czasu. Później się odezwę na lajcie, już takim pięknym, proszę Państwa, postaram się, to znaczy nie postaram się, ja po prostu to zrobię, po prostu pójdę sobie na dwór i zachęcam również Was do tego. Dobrze, proszę Państwa, kończę na teraz. Bardzo dziękuję za obecność i chciałbym Państwa zaprosić na później, na lajta. Będę na lajcie, możliwe, że gdzieś w jakieś ładne miejsce. Postaram się szybko robotę załatwić i wrócę do Państwa. Także działamy, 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 działamy. No na razie.